Doskonale wiem, że na to czekałaś, czyli przegląd jesiennych kurtek z dobrymi składami. Przyznam szczerze, nie było łatwo. Zaczynamy od Zary, płaszcz za czterysta pięćdziesiąt złotych, w składzie sto procent bawełna, podszewka sto procent bawełna. Następnie taki trench, płaszcz za czterysta pięćdziesiąt złotych, w składzie sto procent bawełna, podszewka sto procent bawełna. Natomiast płaszcz za pięćset pięćdziesiąt złotych, w składzie siedemdziesiąt trzy procent wełna, podszewka sto procent wiskoza. Następnie bardzo ładny płaszcz za siedemset pięćdziesiąt złotych, no tanio nie jest, w składzie siedemdziesiąt pięć procent wełna, podszewka sto procent wiskoza. Następnie Reserved i taka jeansowa kurtka za sto osiemdziesiąt złotych, a w składzie sto procent bawełna. Totalnie wełniana propozycja za czterysta złotych, w składzie dziewięćdziesiąt pięć procent wełna, pięć procent alpaka. Ten model niestety jest wyprzedany, ale uważam, że warto na niego polować. czterysta złotych w składzie siedemdziesiąt dwa procent wełna. Następnie taka propozycja z Kosa za dziewięćset złotych, w składzie mieszanka wełny, lyocelu, a podszewka to sto procent wiskoza. Kolejna propozycja z Kosa, tym razem za osiemset złotych, a w składzie mieszanka wełny oraz lyocelu. Następnie skórzana propozycja za, uwaga, dwa tysiące dwieście złotych, w składzie sto procent skóra, podszewka sto procent wiskoza. Następnie płaszcz bądź kurtka, jak kto woli, za dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych z And Other Stories, w składzie siedemdziesiąt procent wełna, podszewka sto procent acetat. Teraz propozycja z H M u za tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, w składzie sto procent skóra, podszewka sto procent wiskoza. Następnie marka Tatum z fantastyczną kurtką za sześćset trzydzieści złotych, a w składzie siedemdziesiąt procent wełna. Następnie polska marka Wasala, przepiękna kurtka, która niestety jest wyprzedana, a kosztuje trzy tysiące siedemset złotych. Dajcie znać w komentarzu, który model spodobał Wam się najbardziej, no i oczywiście, czy robimy drugą część. Aha, no i zaobserwujcie ten profil, żeby nie przegapić przeglądu dobrych składów.